Ja siemaneczko, z tej strony, ale dzisiaj witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Od zera do milionera, już właśnie w trzecim odcinku. Tak jak widzicie, tu się trochę pozmieniało. To już trzecie piętro sałaty naładowałem. Trochę truskawek jeszcze jest <laughs> 9 ton tych truskawek w środku. No ten, 9000 litrów. Więc tak, dzisiaj mówiłem, że będziemy stawiać halę. No nie mówiłem, że dzisiaj, ale mówiłem, że będziemy stawiać halę. Więc sobie ją właśnie postawimy. Odejdziemy trochę. Chodzimy w budowlę. I sobie stawiamy oto takową halę. O, no nie, ona jest tak. Żebym już miał te maszyny po prostu gdzie stawiać. Pyk. 3, 2 i postawiona. O kurde. Tu dobrze poszło, tu jest dobrze. Dobra, jest dobrze postawiona, więc teraz tak sobie otwieramy ją. No ładna jest, duża i to duża, bardzo fajna. Właśnie o taką mi chodzi. Środkową sobie zamknę. I teraz tak, bierzemy sobie top linera, bo właśnie ja czekałem, żeby ten kombajnik sobie wstawić do tego, bo nie miałem gdzie wstawić. Te wiaty były za małe, a teraz możemy sobie wstawić. Więc lecimy. Ale mam lagi, kurczę, trochę. Kurczę. Ja chcę do samego brzegu, o kurde. Ja chcę do samego brzegu podjechać. Żeby on tak nie zawadzał bardzo. Dobra. Więc tak może stać. Tu jeszcze na przykład możemy wózek wprowadzić. A tu będzie na truskawki miejsce. Więc tak, co jeszcze jest nowego u mnie na gospie? No, Ariona już widzieliście w takiej konfiguracji z obciążnikiem i pojawił się Pottinger 6-metrowy. Na testy dziękuję firmie Pottinger, bo powiedziałem na odcinku, że szukam siewnika i oni mi właśnie przysłali 6-metrowy. Więc tak, tu już zasiałem jęczmień. A dzisiaj właśnie z tym Pottingerem będziemy mieli robotę. Więc ja muszę sobie polecieć naokoło, bo tam nie przejadę. Światło, wszystko dobrze, trzeba światło zapalić. Dobra, i skręcamy. Lecimy sobie tu.
Dzisiaj będzie akcja siewy pszenicy. Pszenicy, tak, pszenicy. Albo jęczmienia zrobimy. Jęczmienia będzie lepiej. Spyk. Jesteśmy na tyle gospy. Sobie trochę poogarniamy jeszcze na gospie. Ksurko. Jeszcze sprawdzę, czy czasem rzepak nie, czy można teraz siać rzepak, bo jak można siać, to jeszcze sobie polecimy jedno pole rzepakiem zasiejemy. <clears throat> Tutaj stoi ta nowa przyczepka. Będzie Rudolf chyba wymieniany na tą też drugą planterkę. Albo Rudolf będzie jako pomocny. Pomocna przyczepka, nie wiem nawet, jak to tam zrobię. Ale jak widzicie, sobie Klasior radzi z tym siewnikiem. Bardzo pięknie. I tak, też tu nie były kamienie zbierane, tylko tu akurat nie były. Więc no tu mogą leżeć kamienie. Się trochę podwyższy ta. Się trochę weźmie header do góry da i będzie dobrze. Pyk. I tak, ten siewnik ten 100 tysięcy. 100 tysięcy kosztuje, ale to może mi trochę obniżą. Nie wiem, jak oni mi tam zrobią. No i siewniczek bardzo fajny jest. Polecam firmę Pottinger. Tutaj, o kurde. Dobra. I teraz tak. Tu patrzymy. Rzepak, rzepak, rzepak. Można siać. Ostatni miesiąc siania, ale można siać, więc lecimy posiać. Rzepaczeku. Rzepak sobie wybieramy uprawę rzepak.
Skręcamy sobie tu, pyk. O kurde, nie wyrobiłem się aż. <laughs> No tutaj wszystko wapnem w ogóle przeleciałem. Trochę roboty mi zaszło w przygotowaniach pól. Ale właśnie. Jest po prostu gicior. O kurde, oś wyrwało. I tu dróżkę będę robił. Przywiozę trochę żwiru. No i tak, to jest to pole. To jest duże, wiem, że jest duże trochę to pole, ale właśnie chcę je zrobić. <clears throat> Wiem, tu na trochę, tak na jednej części będzie trochę kamieni, bo mi się maszyna rozwaliła i musiałem wracać właśnie dlatego tamtego też kawałka nie mam zrobionego. O kurde, mam mało w kamerce baterii, więc dobra, tu muszę kończyć odcinek, bo więc jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę, albo czekajcie, sobie dojadę dotąd. 8, albo dobra, dalej jeszcze sobie zrobimy. Polecimy. Robimy sobie 10-minutowy odcinek, bo dalej się nie, żebym nie zrobił, po prostu żeby mi się nie, bateria nie rozładowała. Dobra. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subika i lajka, wpadajcie do Agroprzemek i nara.